Z nami jest Cezary Kęsik po niesamowitym zwycięstwie. Słuchaj, wracasz, ostatnio pierwsza twoja przegrana w karierze, teraz w niesamowitym stylu, jedna z lepszych walk w tym roku. Tutaj uznajemy tak wszyscy, którzy to widzieli, że naprawdę daliście mega pojedynek.
No witam wszystkich serdecznie. No kurczę, no moja przegrana pierwsza w karierze z Abusem, dobrze odrobiona lekcja, mam nadzieję, że wszystkim się podobało. W końcu pokazałem się z mojej dobrej strony, z mojej prawdziwej strony. Pokazałem swoje umiejętności, mam nadzieję, że się wszystkim podobało i no mówię, mam nadzieję, że włodarze docenią tą walkę bonusem.
Jest bardzo dużo szans na to. Powiedz, jaki był gameplan na tą walkę? Teraz możesz zdradzić, jakie były założenia przed walką i czy udało się zrealizować?
Tak, udało się zrealizować założenia, no tylko, że też nie do końca, bo myśleliśmy, że Marcin będzie wchodził w szarżę, będzie szedł w wymianę, bo dobrze to robi, ja miałem, kurczę, go kontrolować w dystansie i kontrolować prawym prostym albo tam prawym hakiem. No ale właśnie tym mnie zaskoczył, że nie wchodził, tylko też czekał, markował ciosy, czekał na dogodne uderzenie, no i co? Ja akurat w tej walce okazałem się lepszy, pokazałem się z lepszej strony, no zaskoczył mnie tym twardym łbem, naprawdę przyjął dużo ciosów, no ja też trochę przyjąłem, widać po twarzy, ale to jest walka, to się nie kalkuluje, idziemy, jak jest wymiana, idziemy w wymianę, jak jest taktyka, rozpracowywanie zawodnika, no to punktujemy.
Powiedz nam, czy ty czułeś ten potężny doping, bo było widać, że cały jeden sektor dzisiaj radomskich kibiców przyjechał wspierać was. No i naprawdę to była wielka wrzawa.
Tak, słyszałem kibiców, na pewno przy wyjściu w klatce już starałem się słuchać narożnika, mojego trenera Leszka Kulika, który by bardzo dobrze mi podpowiadał, cały czas mi mówił, co mam robić. No starałem się bardziej jego słychać, ale z tyłu głowy wiedziałem, że przyjechało dużo kibiców, no i chciałem pokazać się dla nich też z jak najlepszej strony, że było warto przyjechać.
Wydawało się, że ta walka skończy się już w pierwszej rundzie. Obaj byliście blisko skończenia, jednak przetrwaliście. Jak to zrobiłeś, że te bomby tak naprawdę nie zmusiły sędziego do przerwania pojedynku?
Kurczę, wiesz co, no widziałem, że Marcin był podłączony niejednokrotnie, oddawał na reakcji, kurczę, no chciałem go skończyć w pierwszej rundzie, każdy by chciał to zrobić. Tlenowo czułem się bardzo dobrze, ale no przy tylu wydanych ciosach moje ciało troszkę się zmęczyło i mówię, no pod koniec pierwszej rundy Marcin tam kontrolował tą walkę, ale no mówię, przez tą minutkę Moje płuco doszło w 90% do siebie i wyszedłem do drugiej rundy. W drugiej rundzie też daliśmy <laughs> dobrą walkę, a w trzeciej już sami widzieliście, że skończyłem to.
Co dalej? Kto następny w KSW dla ciebie?
Tak, już nieraz powtarzałem, ja nie mam jakiegoś sprecyzowanego rywala, po prostu chcę wygrywać, chcę dawać dobre walki. No mówię, chciałem cichy rewanż z Abusem, ale Abus jest w UFC, niech tam się rozwija, niech tam wygrywa walki. A ja jestem tutaj, dałem bardzo dobrą walkę, tak myślę. I no mówię, czekam na ruch od włodarzy, na decyzję i ja idę tutaj po pas.
Cezary, na końcu pierwszej rundy no te łokcie spadały na twoją twarz niemiłosiernie ze strony Marcina Krakowiaka. Chciałbym zapytać, czy było tam blisko jakiegoś twojego odłączenia? Czułeś wewnętrznie, że coś jest nie tak, czy cały czas kontrolowałeś sytuację na trzeźwo?
Nie, właśnie kurde też się, można powiedzieć, że zdziwiłem, że mam taki twardy łeb, bo ten łokieć z góry w prawe oko naprawdę siadł i nawet mnie nie zamroczyło ani nic, tylko po prostu przyjąłem łokieć. Starałem się kurde skręcać, bronić, jakieś tam młotki oddawać, żeby sędzia nie chciał przerwać. Marcin dobrze kontrolował mnie z dosiadu, nie mogłem bardzo z niego się wydostać, ale no, runda była, końcówka rundy na moją korzyść i sędzia podniósł do góry i zaczęliśmy znów od stójki.
Na początku walki miałem wrażenie, że już pierwszy low kick, którym trafiłeś swojego przeciwnika, no lekko po nim zatańczył. Chciałbym zapytać, czy ty też to zauważyłeś i celowałeś właśnie w jego nogę, czy po prostu robiłeś to, co ci instynkt podpowiedział?
Nie, po prostu trenowaliśmy te low kicki na treningu. Po części też to był jakiś tam plan, żeby te okopywać nogi. No wiadomo, low kick na łydkę jest bardzo bolesny i nie jeden zawodnik pokazał, że nokautował w ten sposób, więc jeżeli był blisko, mogłem kopnąć low kick na łydkę, no to zrobiłem. No, jakby był czysty, wystawiony na czysty prawy prosty, no to też to robiłem. No to jest walka.
Jeśli chodzi o termin powrotu, to kiedy byś celował w kolejną walkę?
No pewnie już nie w tym roku, bo następna gala, z tego co już w mediach nawet było ogłoszone, że będzie w grudniu, to jest już chyba za miesiąc i tydzień. No muszę troszkę odpocząć. Teraz w poniedziałek jadę na obóz judo z pracy, więc no troszkę tam się pouczę, trochę rzutów innych i no nie wiem, no pewnie dopiero po nowym roku. Czekam na decyzję włodarzy.
A jeśli chodzi o walki w TFL-u, w którym tak można powiedzieć zabłysłeś, dalej wchodzą w grę, czy teraz skupiasz się tylko i wyłącznie na KSW i walce o ten przyszły pas?
No nie, jeżeli będzie <clears throat> w KSW przestój, jeżeli włodarze zadecydują, że po prostu muszę troszkę poczekać na walkę, będzie okazja, żebym zawalczył na TFL-u, no to będę się tam bił, żeby nie mieć za dużej przerwy, tak jak teraz <clears throat> miałem przerwę 9 miesięcy, tylko że to była przerwa spowodowana kontuzją, bo miałem się bić w marcu, Ale skręciłem stopę, naderwałem więzadła w stopie, tam torebka mi poszła i tak naprawdę miałem 4 miesiące rehabilitacji. No i dopiero teraz się udało zawalczyć, ale stopa jest zdrowa, a ja jestem zdrowy, więc no mówię, czekam na decyzję od włodarzy.
Gratulujemy, myślę, dobrej, zajebistej, mega emocjonującej walki, bo tu wszyscy oglądaliśmy i twierdziliśmy, że na pewno ta pierwsza runda no, ma szansę być jedną z najlepszych rund w tym roku. No co, możemy życzyć chyba zasłużonego odpoczynku i wracaj jak najszybciej do klatki KSW.
Dziękuję bardzo, cieszę się, że się podobało. No i jeszcze chciałem podziękować, mówię, mojemu trenerowi, narożnikowi, mojej rodzinie, która mnie bardzo wspiera, moim kibicom. No i mówię, podziękuję też Inspektoratowi Wsparcia Sił Zbrojnych, pierwszemu Batalionowi Drogomostowemu, czyli w mojej pracy, bo mogę się dzięki nim też troszkę rozwijać, jeżdżę na różnego rodzaju obozy w kickboxingu, teraz jadę na obóz w judo, udoskonalam swoje umiejętności. No i co, dziękuję Wam za wywiad, mam nadzieję, że walka się podobała i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Dziękuję.